Hej, bezapelacyjnie, nieodwracalnie i niezaprzeczalnie nadszedł czas kolejnego odcinka Tajemnic Ciekawostek TiC Liberty City Stories. Z tego, co mi się wydaje, tym razem udało mi się zrobić to na czas. Jestem sam w szoku, ale nie ma co narzekać. Dzisiaj na tapetę poleci pięć kolejnych ciekawostek, zatem jak zawsze będzie co oglądać. Yy, jeszcze jedna rzecz, której zapomniałem powiedzieć przed chwilą. Przejrzałem wasze ciekawostki i niektóre z nich pojawią się w dzisiejszym odcinku. No dobra, nie przeciągając, zabierzmy się za odcinek. No dobra, zmierzamy właśnie w kierunku pierwszej ciekawostki, która znajduje się na parkingu pogotowia ratunkowego. Nadesłał ją nam specjalnie królik Osama i zaraz zobaczymy, co też ciekawego skrywa Liberty City. Okej, tutaj możemy zjechać. Tam jest nasz cel, czyli karetka. Mm, dobra, jesteśmy na miejscu. No i nie byłoby nic w tym dziwnego, gdyby nie logo karetki. Przypatrzcie się dobrze. Zazwyczaj w takich logach występuje wąż zwany eskulapem i jest on owinięty wokół laski. To jest symbol lekarski, z tego co czytałem jeszcze od rodzenia. Natomiast <laughs> tutaj po prostu mamy najzwyklejszego plemnika. Nie oszukujmy się, po prostu Rockstar kolejny raz sobie z nas zażartował w jakże oczywiście charakterystyczny dla niego sposób. I co? No i to chyba tyle. No nie ma co tu za bardzo podziwiać przy tym plemniczku. Zabieramy się dalej za kolejną ciekawostkę. Dobrze, zmierzamy właśnie w kierunku samego serca Stauton Island. Mowa oczywiście o e, miejscu, w którym znajdziemy największą ilość reklam, czyli jednoznacznie można powiedzieć, znajdziemy największą liczbę ciekawostek. Tym razem zajmiemy się jednym z nawiązań do San Andreas, mianowicie zaraz zobaczycie, o co dokładnie mi chodzi. Wysiadamy. Okej. Znajdujemy się dokładnie w tym miejscu, w którym chcieliśmy. Teraz powinny Wam się ukazać dwa plakaty, na których znajduje się charakterystyczna postać dla San Andreas. Mowa o C J-u, czyli Carlu Johnsonie. Może, być może niekoniecznie on go przy, nie przypomina ten plakat go, ale, ale uwierzcie mi, jest bardzo, bardzo, bardzo charakterystyczny. Co można jeszcze powiedzieć? Reklamuje tu jakąś markę obuwia, nie wiadomo, chyba jakiś Hit O, nie jestem pewien, czy to jest na pewno to. No i poza tym Widać, że gra w kosza, no i to chyba tyle. Oczywiście wszystko zgadzałoby się, jest to sensownie poukładane, dlatego że akcja San Andreas dzieje się w dziewięćdziesiątym drugim, natomiast Liberty City Stories dzieje się w roku dziewięćdziesiątym ósmym. Okej, to by chyba było tyle przy tej ciekawostce. Ja sobie pojadę kawałek dalej i spotykamy się za chwilę w następnej ciekawostce. Jedziemy. No dobra, jedziemy z koksem i zaczynamy z kolejną ciekawostką, mianowicie jest to plakat, który zwie się Erection Night. Jest to nawiązanie do Election Night, czyli nocy wyborów, a w tym momencie mamy tutaj noc erekcji. Co to znaczy erekcja? Zapewne wszyscy z was wiedzą. I co by można powiedzieć jeszcze o tym filmie? Tak, bo to jest plakat przedstawiający film, który grany jest właśnie w tym kinie. Oczywiście film to jest e, z branży porno, można się łatwo domyśleć i ponoć grają w nim e, aktorzy przebrani za polityków. No i to chyba tyle do troszkę śmiesznego nawiązania i sparodiowania e, nazwy, którą, jak nie trudno było się domyślić, nawiązuje do kolejnego zboczonego zapędu panów z Rockstara. Okej, możemy zabrać się za następną ciekawostkę. Marzeniem zapewne każdego dorosłego faceta jest obejrzenie filmu po ciężkim dniu w pracy. Jaki film oglądają faceci w Liberty City, zaraz zobaczycie. No dobra, zbliżamy się do naszego celu, który był też pokazany w poprzednim odcinku. Okej, mowa oczywiście o tychże pięknych piersiach, które należą do znanej aktorki Candy Suxxx. Widzicie to na samej górze, jest tam napisane. Co ciekawe, po raz pierwszy wydaje mi się, że zdjęcie jej jest zrobione w innym e, staniku niż zawsze. Zawsze to był stanik nawiązujący do e, barw e, U S A. Natomiast tutaj mamy czarny stanik i napis Let Me Bounce, czyli pozwól mi poskakać. No tak, no co możemy się spodziewać po Candy Suxxx, która jest chyba najbardziej rozpoznawalną twarzą branży porno w całej serii G T A. No okej, chyba to tyle, nie ma co tu dużo podziwiać, chociaż no nie wiem, dobra. Okej, idziemy do następnej ciekawostki. Zmierzamy właśnie w kierunku ostatniej ciekawostki w dzisiejszym odcinku, mianowicie do Opery Liberty, nie po to, by posłuchać tutejszych wyjców, ale żebyśmy zobaczyli jedną z ciekawostek, która nawiązuje kolejny raz do San Andreas. No dobra, myślę, że podjechaliśmy. Możemy tutaj zaparkować.
No i będzie interesował nas napis Liberty Opera C O. Jak widzicie, jest to charakterystyczna czcionka, którą widzieliśmy nieraz w San Andreas, ponieważ była ona czcionką przewodnią. No i tutaj twórcy postanowili jej użyć w związku z napisem prezentującym tęże operę. No i okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze ciekawostki. Możemy teraz bezpośrednio udać się do studia. No i okej, tym sposobem dobrnęliśmy do końca trzeciego odcinka Tajemnic Ciekawostek Liberty City Stories. Mam nadzieję, że ciekawostki były w miarę interesujące. W następnym odcinku postaram się, aby więcej ciekawostek było nadesłanych od Was i pokazanych przeze mnie. To chyba na tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w regularnym odstępie czasu. Trzymajcie się i cześć. Do usłyszenia.